Zaczynamy wycieczkę na zrzuciki. Wziąłem urlop. Kurczę, mój aparat to ciężko ma z tym zoomem. Spróbujemy nagrać i jakąś fotę pstryknąć, ale czy się uda? Hej, idę tu, znajduję takie coś. Pewnie jakaś krowa czy coś, <laughs> kurczę. Wielkie to na maksa. Tylko zębiska widać. Strasznie duża w porównaniu do buta. No nic. Lecimy, dopiero zaczynamy. Może coś się... Chyba za późno. Tym razem przyszedłem. <clears throat> Zauważyłem tak kątem oka, że coś leży. Szedłem sprawdzić. A tu jakieś żeberko. Tu widzę, że są nogi. O, tam widzę. Tutaj są wszystkie żeberka, nóżki. Nawet tu widać, że wilczki na tym grasowały. Reszta kręgosłupa. Proszę, tu, tu jest chyba też dwa żeberka. Jest łopatka. Leży, ale nic więcej. <laughs> No niestety. Nie zawsze się znajdzie. Dzisiaj na pusto. No tu. O, nawet kopytko leży. Tak, tu drugie. No, ktoś tu był szybciej. Znalazł, to już też nie jest pierwszej świeżości. Spotkaliśmy się na koniec przy aucie, kolega. Taką starą tyczunkę podniósł. I nic więcej. Pies będzie miał gryzaczek. <laughs> I dzisiaj kompletnie więcej nic. Trochę trupów, trochę kości.